Na początku odcinka organizuję rozdanie na dodanie do znajomych z konta mikalo26. Jeżeli chcesz wziąć udział, to zostaw łapkę w górę pod tym odcinkiem, napisz swój nick w komentarzu z blockstarplanet, a po trzecie zostaw subskrypcję, szary przycisk, jest to sprawdzane, więc nie oszukuj i jedną osobę z Was wylosuję. A w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, gdzie są klucze i jak dostać się do tajemnicy w Nexusie oraz w świecie VIP. Ale w sumie to świat VIP to jest taki parkour, ale spróbujemy, możliwe, że się uda nam to przejść. Witaj w Chromazja Dream Parku. Uhu, wróciliśmy do Chromazji, czujesz to? Ten Dream Park jest niesamowity, tyle zwariowanych atrakcji i ciekawych rzeczy do zrobienia. Wieża niskiej grawitacji jest ekstra. No i jeszcze mają zwierzęcy wyścig w VR. Strasznie trudny. By wziąć w nim udział, musisz przejść przez portal VIP w pysku ogromnego psa. Po tym całym zwariowanym roku zasłużyliśmy na trochę zabawy. No i tu mamy właśnie taką historyjkę, że od tego króla tu w ogóle są takie fajne rakiety, są właśnie nowe takie skórki tych rakiet. No i polecieliśmy właśnie do Chromazji, takim Dream Parku, który jest naprawdę bardzo, bardzo ładny. Napiszcie w komentarzu, jak oceniacie ten sezon, bo naprawdę mi się strasznie podoba. No i właśnie możemy kupić sobie właśnie w przedmiotach dolnych właśnie nowe skórki. Ja właśnie kupiłem za 500 diamentów na live'ie, ponieważ był live właśnie z nowego sezonu. No i kupiłem ją za 500 właśnie diamentów, taką rakietkę, taką złotą. Prezentuje się w taki sposób, no jest taka se, no ale może być w sumie całkiem spoko wygląda. Też są nowe rzeczy z koła fortuny, które są bardzo fajne. Mamy taki właśnie zwierzak ciasteczko, mamy tęczowy parkiet, mamy, że taki wiecie, sprowadź podziemia na górę, zamień wszystkich tajemniczych mieszkańców podziemi. Mamy buty, takie rainbowowe butki są naprawdę bardzo ładne i są bardzo tanie, bo kosztują zaledwie 100 ticketów. Oraz mamy przedmiot dolny, czyli taki popcorn box. Już mogę wam sobie to pokazać, jak to wszystko wygląda, ale jeżeli chcecie odcinek z koła fortuny, testowania wszystkiego, to piszcie w komentarzu, ponieważ Kokilato już właśnie ma budki za 100 biletów. Tak one się prezentują i ma właśnie ten przedmiot dolny popcorn. Jest on troszeczkę podobny do tej beczki, bo też ma taką animację, że się chowamy do tego popcornu i naprawdę jest to bardzo słodziutkie. <laughs> No a teraz pokażę wam, gdzie są wszystkie klucze, żeby dostać się do właśnie upragnionej tajemnicy. Jakby co, wejście do bram jest właśnie w tym miejscu, gdzie są te lasery. No i w sumie możemy zacząć. Na początek lecimy do takiej wielkiej pszczółki. Ona jest podobna jakby z Minecrafta. W sumie od razu jak ją zauważyłem, to mi się skojarzyła właśnie z Minecraftem. No i wchodzimy sobie tutaj do góry, do góry, do góry. Spróbujmy się ładnie to tutaj wspiąć, o właśnie na przykład w taki sposób. I wchodzimy tutaj do tyłu pszczółki, do tego żądła i mamy czerwony kluczyk, więc to jest bardzo, bardzo banalny kluczyk. Następnie mamy tutaj takie coś niebieskiego, nie wiem co to może oznaczać, ale po prostu takie niebieski ludzik, niebieska postać przy właśnie tej trampolince, gdzie możemy sobie właśnie fajnie skakać. To właśnie tutaj musimy użyć sprayu pomniejszającego na sam początek. W tym miejscu będą dwa klucze do zdobycia tak naprawdę. Pierwszy jest on właśnie tutaj, jest potrzebny tutaj spray pomniejszający, ponieważ musimy tu wskoczyć do tego właśnie trójkąta.
I wchodzimy na dół i tutaj właśnie mamy drugi kluczyk, czyli tak naprawdę żółty. A kolejny kluczyk też jest w tym samym miejscu, ale musimy wejść właśnie na sam dół i tam właśnie jest taka dziura na samej górze, na suficie, tylko trzeba ją właśnie ładnie znaleźć i nie można tego, jakby wiecie, no trzeba uważać, żeby tutaj właśnie się tak... O, udało się, udało się, kurde, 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 dobra, udało się, musi się tutaj ładnie cofnąć, tylko to być ciężkie. Okej, i tutaj właśnie macie, na tym zakręcie właśnie, macie właśnie tutaj dziurę w suficie i tu macie kolejny kluczyk, czyli niebieski. No i teraz możecie po prostu wrócić tutaj, nie wiem, tutaj chyba tą stroną, tu idziecie do góry, wracacie się i jesteście znowu w Nexusie. I mamy już tak naprawdę trzy klucze. Kolejny klucz jest przy Blockbjornie. Musicie znaleźć Blockbjorna, który znajduje się tutaj, przy tym takim tęczowym wulkanie, tutaj gdzie jest te kopanie, to właśnie tu mamy takie dziury. I tu mamy pierwszą dziurę, drugą dziurę i trzecią dziurę. I wskakujemy do trzeciej dziury, w której jest właśnie ukryty zielony kluczyk i tutaj spadamy na dół i tu jest w ogóle taka otchłań, koniec Nexusa i tepamy się na początek. Tego nigdy nie było chyba w sezonach, żeby było coś takiego, to jest mega ciekawe, a ogółem, bo chyba o tym nie wspomniałem w dzisiejszym odcinku, to w wytworzeniu są trzy do stworzenia bramy. Brama redukcji, czyli taka, że możemy się skurczyć do małych rozmiarów, czyli taki w sumie spray pomniejszający. Brama lotu, że możemy latać, to jest właśnie często te bramy są w światach VIP. Oraz brama zwierzaków, że możemy zamienić się w zwierzaka. I do każdej z tych bram potrzebne jest 10 zagadek, a jedna zagadka to są dwie tajemnice tak naprawdę, więc trzeba zdobyć tych tajemnic 20, żeby zdobyć jedną z tych bram. I to jest właśnie o to chodzi w tym, że jest 10 sezonów, w każdym były po dwie tajemnice, no i po prostu trzeba było te wszystkie tajemnice zdobyć, czyli 20, i dzięki temu możemy wybrać sobie jedną z trzech bram. To troszeczkę słabo, że trzeba wybrać jedną, no bo wątpię, żeby ktoś zdobył trzy tajemnice, bo chyba nawet tak się nie da, więc trzeba po prostu wybrać. Ja osobiście, jeżeli macie tyle, bo ja niestety no mam 8, a w sumie to mam 9 jednak. Nie wiem, czemu nie mam dwóch. Pewnie nie mam tych dwóch, bo pamiętacie, że były te światy VIP takie trudne, dlatego nie zdobywałem tajemnic, więc to jest głupie. No i po prostu tu trzeba wybrać po prostu jedno z tych trzech, nie można mieć trzech naraz, no bo po prostu to jest za dużo tych zagadek. Jeżeli wy macie 10, co wam oczywiście bardzo zazdroszczę, no to ja bym wam polecał bramę lotu. Na pewno jest ona super. Brama zwierzaków to nic takiego z wow, tylko po prostu zwierzaki. A brama redukcji to tylko to, że jesteście po prostu malutcy, czyli to jest po prostu spray pomniejszający, a brama lotu to jest coś naprawdę ciekawego, co warto, żebyście wzięli, więc to na pewno wam polecę i na pewno wybiorę bramę lotu, jeżeli zdobędę właśnie zagadki, bo jeszcze dwie potrzebuję, ale nie, w sumie to nie, bo właśnie w świecie VIP nie zdobyłem tajemnicy, ponieważ Ona jest jakby takim parkurem. Ale dobra, lecimy dalej z tymi kluczami, bo mam 4 klucze i ostatni klucz jest tutaj, patrzcie, macie tego pieska z VIP-em, to idziecie sobie na górę tego pieska najlepiej i tutaj uwaga, macie takie przyspieszaczki i lecicie do tych przyspieszaczek i tam będzie spadek na dół i musicie szybko iść w lewą stronę, to jest mega ciężkie, więc uwaga, uwaga, kurde, oj, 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 widzicie, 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 tu jest fioletowy kluczyk i trzeba go właśnie wziąć, na szczęście mi się udało. No bo normalnie trasa jest tutaj, ale to jest właśnie tak z tyłu. No i tutaj sobie lecicie, lecicie i tak dalej, i tak dalej. No i tak naprawdę mamy już 5 kluczyków, więc po prostu idziecie sobie do bram. Gdzie są te bramy? Bramy są tutaj obok Rity, gdzie jest ta chmurka, jest ta pszczółka, to tutaj właśnie są te laserki i tutaj macie właśnie te wszystkie bramy i macie tutaj tajemnicę. Ja już tajemnicę zebrałem, bo robiłem live'a ze sezonu 10. Dużo osób na nim było, ale ci, którzy na nim nie byli, to właśnie dlatego pokazuję wam te klucze i nagrywam z tego odcinek, żeby kto nie był na tym live'ie, to żeby mógł to wiedzieć. No więc przechodzimy sobie do świata VIP, którego nie przeszedłem na live'ie i postaram się go przejść teraz na odcinku i pokażę wam w sumie, jak on wygląda, jeżeli ktoś jeszcze nie wie. No to chodzi w nim o to, to jest taki wyścig zwierzaków. To właśnie macie tą jedną z bram właśnie, czyli tą, że zamieniamy się w zwierzaki. No i właśnie jestem na przykład jakąś syrenką, nie wiem, co ja w ogóle wziąłem, ale to jest taki po prostu wyścig zwierzaków i taki tor, bym powiedział, i trzeba go po prostu przejść. Jest on naprawdę ciężki. Wydaje się on prosty, ale jednak koniec końców jak próbujesz go przejść, to naprawdę jest on mega ciężki. Ale już wiem, jak do końca tam przejść, ponieważ widziałem właśnie, jak ktoś to przechodził, więc już wiem, bo tam jest taki jeden dziwny moment, ale zobaczymy. Aha, no i tutaj też jest taki głupi moment, bo tam często właśnie ginę, więc zobaczymy, czy nam się to uda przejść. Fajnie, jakby się udało na tym odcinku to przejść, ponieważ no, chciałbym wam pokazać. Tak naprawdę tu nie ma chyba żadnych kluczy, chociaż nie wiem czemu, ale słyszałem, że niby tu jakiś jest klucz ukryty, ale nie wiem, po co miałby być ukryty, skoro tutaj nie potrzeba żadnych kluczy, żeby zdobyć tajemnicę, więc nie wiem, o co niektórym chodziło na live'ie, czy to prawda, że jakiś jest tutaj klucz w tym świecie VIP, nie wiem, ale raczej na pewno nie jest on potrzebny, żeby, <laughs> no kurde, jakie to jest... Jest, po prostu to jest dla mnie tak męczące. Na pewno, ale na pewno jest to na pewno łatwiejsze niż w innych sezonach te światy VIP. Na pewno to jest łatwiejsze i dam radę to przejść. Tylko problem w tym, że to jest mega ciężkie i troszeczkę to mi zajmie. Ale jest to realne do przejścia. Nie jest takie mega, mega niemożliwe jak w innych światach. Więc to na pewno się postaram przejść, ponieważ, no bo chcę mieć po prostu tą bramę latania. No i naprawdę to jest mega ciężkie. O, okej. I teraz tutaj ładnie wskoczyć. Jest, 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 udało się, udało się, udało się, okej. I teraz tutaj mamy kolejny moment. Musimy tu ładnie wskoczyć najlepiej. O, no co taki debil, nie. Nie, ja po prostu jestem za głupi, nie potrafię tego. Widzimy się, jak będę w jakimś dalszym miejscu. Dobra, moi kochani, doszedłem dalej, ale naprawdę nie umiem tego parkura przejść. Jest to naprawdę mega, mega ciężki ten świat VIP, bo już próbowałem 5 minut, żeby dojść do tego miejsca, gdzie jestem aktualnie.
I właśnie tutaj mamy, właśnie tu mamy jeszcze też taki słaby, czy ciężki poziom. Mamy właśnie tą bramę latania, którą chciałbym mieć, bo naprawdę ona jest, wydaje się bardzo super. No i to jest naprawdę mega ciężkie i boję się, że znowu zginę. Oby nie, oby nie, błagam. Błagam, błagam, błagam. Dobra, udało się, dobra. I okej, na live doszedłem do tego momentu, ponieważ nie wiedziałem, gdzie mam dalej iść. Na szczęście teraz już wiem, więc uwaga, zobaczymy, czy mi się to uda. Jest, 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 jest. I w ogóle nie... Ej, czemu ja mogę latać? Ej, co? Ej, czemu ja mogę latać? Nie powinienem latać chyba teraz. Troszeczkę dziwne, ale dobra. I teraz gdzie trzeba iść? Teraz trzeba iść chyba tutaj na dół. O kurde, czemu mnie coś przeciągało? Dobra, nieważne. Teraz chyba trzeba iść coś na dół i tutaj. Aha, bo ja mam w ogóle 4 HP, więc być... Czemu ja w ogóle mogę pływać? Ale mogę pływać, śmieszne, dobra. Tu może być problem, ponieważ tutaj trzeba, muszę uważać na te kolce. Nie mogę tych kolcy dotykać, a mam bardzo mało HP, także jeżeli zginę... Oh man, ja nie chcę zginąć, ja nie chcę zginąć, nie chcę, nie chcę, naprawdę nie chcę ginąć, nie chcę, bardzo nie chcę, bardzo nie chcę ginąć. Okej, tu mam jakieś te pułapki, oj, tu są pułapki, w sensie te ognie, ja nie chcę ich, ja nie chcę ich. Ale czy ja mogę ciągle latać? Ja mogę ciągle latać! Ej, zepsułem coś ogólnie, ponieważ tutaj jest taki tor przeszkód i tam jest tajemnica i ja muszę ją zebrać. Nie wiem, dlaczego mogę latać, coś mi się chyba zbugowało, bo mogę latać, więc sobie polatam i zdobędę tą tajemnicę. Dobra, uwaga, uwaga, tylko nie zgin, nie zgin, Michał, nie zgin, nie zgin, nie zgin. Jest! Jest, zdobyłem tajemnicę! Jej, zdobyłem tajemnicę. Dobre, udało się, ale mam wrażenie, że chyba latać nie powinienem, ale dobra, dobra, coś mi się tutaj zbugowało i nie wiem, czy ułatwiło mi jest, więc super, udało mi się, czyli Elfik dał radę, patrzcie jaki Elfik ze mnie, takimi z okularkami, jak widzicie, no bardzo świetny elfik, myślę, <laughs> więc spoko. Tu mamy jakiś w ogóle wiatrak i co tu jest w ogóle? Patrzcie, co tu jest! To jest jakiś ten Patryk ze SpongeBoba i tu jest w ogóle Blix. Ej, lol, ciekawe. Mamy Blocks, raczej by nie znalazł tego Blocks, aha, no spoko, to jest takie, wiecie, ukryte miejsce. I mogę tu latać, nie wiem, dlaczego mogę tu latać, bo wydawało mi się, że chyba latać tu nie mogę, no ale udało się. I w ogóle tutaj bardzo mało graczy jest, więc można w bardzo łatwy sposób zdobyć kryształy. A tu w ogóle, aha, to jest to miejsce właśnie, gdzie tu właśnie latałem. Aha, spadłem, dobra, nie skomentuję tego, więc dziękuję wam bardzo za oglądanie i widzimy się już w kolejnych odcinkach, także bajo!